who is the dry. kaspi Robi, fajne zadanie. a the four? gdzie jest pięć? A przypatrz się. Ktoś jest jest dziewczynka? Hmm? Пусть здесь шесть. Четырь шестка. Четырь шестка. Пусть здесь Gdzie jest szóstka? pojzdek, pojzdę jungel. gdzie jest chłopiec? No, powiem ci, że na pewno w tym rzędzie górnym, in obere raje.

Poi 9, 9. 10, 10. 11. 11. 12. 12. Sprawdzamy, OK latnąć, Obracamy. Ja, brawo! Czeka!